Siemano wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was Tabel A Second. Tutaj takie mała migawka, wszystko przełączałem z pulpitu na grę. Jak widać, mam szósty level już połowę tak prawdę mówiąc, więc niebawem pokaże się też trzeci odcinek, ale to tylko jak będę miał czas na pewno go nagrać. A teraz pokażę wam kilka klas, które już odblokowałem i przy okazji następną też odblokuję teraz, bo mam trochę kasiory. I teraz to tu prędzej odblokować. A dobra, po kolei zostanie ten ostatni, na ten trzeci odcinek zostawię go. I to będzie do 4,5, na tamten też jest do 4,5. Więc unlock, leci accept. Rider jest już mój. O, ma fajną broń. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Jak tutaj w ogóle inne odblokowania mi się pokazało nagle. Też tu nic nie widzę. No, coś się sfiksowało. Dobra, no to pokażę wam wszystkie klasy po kolei w grze. Jeszcze raz. Play now, quick match. No i zostawię może chyba na koniec przy ostatniej klasie tą Capture the Flag. Ja tutaj Team Deathmatch najbardziej mi pasuje, bo nie wiem, albo taka godzina jest aktualnie, albo po prostu ludzie nie za bardzo lubią ten tryb, po prostu kiedy nie wejdę, to jest bardzo mało osób, naprawdę mało osób. I głównie pokażę, dlatego na końcu. No. Jak widać, tutaj mamy po 6, więc Pathfinder jeszcze raz, nawet ktoś nie widział.
Honor will be sacrificed this day.
Mamy tutaj te nasze dyski energetyczne do użycia. Dodatkowo, bo tu w ogóle nie powiedziałem o tym, bo sam nie wiedziałem do końca, że coś takiego jest. Dopiero to sobie ogarnąłem niedawno. Mamy coś takiego jak dodatkowe, nie wiem, jakby się powiedzieć, gadżety czy coś w tym stylu. W ogóle porażające ma jakiś ten pocisk. Gadżety jakieś właśnie różne mamy. I akurat ten ma nie wiadomo co w sumie. <laughs> Bo nie mogę tego za bardzo użyć. Chodzi tutaj o ikonkę obok życia i obok tego, że mam granat. Właśnie taki piorun w górę, ze strzałką w górę. To są właśnie te ale gadżety. I różne postacie mają różne właśnie te gadżety, na przykład tarcza, czy tam też, nie wiem, niewidzialność. No. Więc trochę takich zabaweczek mamy dostarczonych do postaci, do klas. A granata ci rzucę, jeśli w ogóle zdążę.
Więc, kurczę, no nie wiem, dlaczego nie mogę akurat w nim użyć, o co chodzi. Co ja muszę mieć tutaj odblokowane, czy co? Będzie mój, będzie mój, będzie mój. Nie będzie mój. <laughs> Ale trochę miałem flagę. Nabiję sobie punktów. Dobra. Ja sobie zaraz go ustawię, żeby gdzieś sobie leciał. I ustawię, żeby następną klasę mieć od razu. Granat. Następną klasę, czyli Sentinel, czyli Sniper. Jak padnę, to od razu go będę miał ustawionego. O, ktoś kogoś zanożował. I to jeszcze z przeciwnego teamu. No wiedział, że ty lecisz we mnie, to kurde z shotgunem od razu leciał non-stop. No, zdaje mi się, że to powinno nam na przykład dać, nie wiem, boosta energetycznego, ten gadżet, no ale nie wiem, wykorzystuję do końca. Niby energię wciskam i nic to nie daje. A chociaż czekajcie. Może to daje co innego. Może to po prostu dopalacz taki jest do wyskoku, do naszego jetpacka. Dobra, padłem. W końcu mnie ktoś dopadł. Trochę punktów nabiłem. No i dobra, teraz snajper. Ku nie mojej uciesze, no bo nie lubię snajpera. Tylko dlatego, że po prostu nie potrafię grać snajperą. I co on tutaj ma? On tutaj właśnie ma gadżet taki, że stawiamy sobie tutaj taką wieżyczkę i jesteśmy tak trochę niewidzialni. Tak trochę tylko, bo jakby wtapiamy się w tło bardziej za pomocą tego. Oczywiście urządzenie też trochę tak się wtapia. Jakby ktoś tu był snajperem, to byście to widzieli. Jak widać, to ma trochę zasięgu.
No, ktoś mi go ściągnął. Więc nic nie udało się ugrać. Tak więc najlepiej mi się gra tutaj pistoletem, który jest dołączony do niego, do tej klasy. I to ciekawe, on taki fajny jest, bo on strzelając, jak widać, potrafi się odbijać, przynajmniej chociaż raz. Nie wiem, może i więcej, jakby był w mniejszym pomieszczeniu, to wystrzelony pocisk. Dodatkowo oczywiście dla snajpera mamy claymory, które możemy sobie rozstawiać, możemy ich ustawić dwa. No i proszę bardzo, kill bonus razy dwa. Jak widać, no tą bronią po prostu potrafię strzelać, nie tak jak snajperem. Ten już chciał mnie namierzyć. A i jeszcze snajper, zdaje mi się, że snajper ma najlepszy jetpack ze wszystkich klas. W sumie to nawet dobrze, że tak jest, no bo snajper będzie się schować, właśnie wejść na jakiś szczyt. A, klasy zmienię. Infiltrator. A on właśnie ma niewidzialność jako gadżet, no ale za to ma bronię, jak dla mnie, bardzo słabe. Odpalam sobie właśnie niewidzialność. Ona bardzo powoli nam zżera energię oczywiście. Jak zużyjemy, no to nam oczywiście się wyłączy. No i też mamy dwie bronie. Mamy też minę. O, ściągnął mnie. Jeszcze raz nim zagram oczywiście, bo trochę krótko było. Żebyście się bardziej oswoili z tą postacią, tą klasą. Mamy właśnie SMG-ka i pistolet z tłumikiem, takie typowo skrytobójcze bronie, <laughs> albo raczej tak ulepszone w ten sposób, tak. W ogóle jak przełączymy się w tryb niewidzialności, to nie słychać dźwięków z gry też. Czyli taki tryb ninja się włącza przy okazji, żeby bardziej ogarniać, co się dzieje wokół. <laughs> Dało się go pocisnąć. W sumie chyba to nie jest mina jednak, tylko po prostu zwykły granat. No, bo on wybucha. Tylko się przykleja, taki trochę claymorowaty. No i dobra, od razu sobie stawię następną. Infiltrator był Soldier. No jego jeszcze raz pokażę oczywiście, bo mimo wszystko, że nim gram najwięcej. To warty pokazania jest, bo chciałem zobaczyć w końcu, co on ma za gadżet, bo nie wiem, nie sprawdzałem. Oho, oho.
Dawaj, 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 dawaj. O, dobra, poszło. Ładnie. Nawet nie jest źle nim grać. No ale to właśnie na deathmatchach tylko. Dobra, padłem. O, ten fajnie wygląda. Dobra. No i Soldier, co on ma? Też niby właśnie te pioruniki nasze. No, sam się zaraz trafię. Nie mam pojęcia. No, najbardziej mi się wydaje, że to powinno być właśnie ten dopalacz. Tylko jakoś nie wiem, może trzeba bardziej kombinację klawiszy jakoś zrobić, żeby to zadziałało. Nie mam żadnego pojęcia. Dobra, Soldierem więc gram najwięcej, więc nie będę tutaj pokazywał go dłużej. Tak jak pozostałych. Raider. No i właśnie tutaj mamy tą fajniejszą może broń. Zobaczymy tak prawdę mówiąc. Mamy tu granatnik oraz karabinek. O, w taki sposób strzela. Myślałem, że to będzie taki bardziej FAMAS. Ona w sumie taki wygląd też ma FAMASa. Czyli trzystrzałowy by był. Miałby tryb trzystrzałowy na przykład. Ale jednak nie aż tak źle nie jest. Ale za tą drugą broń zobaczymy. A. No, czyli jednak trochę się pomyliłem, bo na początku myślałem, że tu są... Po prostu on strzela trzystrzałowym pociskami, trzystrzałowymi pociskami od razu. A ma tylko magazynek na trzy strzały. Jeśli to w ogóle magazynki można <laughs> nazwać. Jest to... No są to takie ładunki, jak widać, wystrzeliwane z niego. Połączenie granatnika z... <laughs> z nie wiem, C4 czy coś w tym stylu, claymorami bardziej, o. Granatnik, który wali claymorami. Claymorami. Dobrze mówię w ogóle? Semteksami. <laughs> Się teraz zapomyliłem nieźle. No to więcej osób jest, więc można trochę nabić. Może nie nabiję do końca odcinka prawie 7. level, więc będę miał mniej czasu będę musiał poświęcić na to, żeby nakręcić następny odcinek.
No tylko niech tutaj się zacznie następna bitwa. Dwa razy flagę w ogóle przejąłem. No, ale dosyć krótko miałem. <laughs> Tylko 5 tych medali dostałem. Dobra, idziemy do tych. Wcześniej tam byliśmy. Dobra, Raidera miałem, ale jeszcze raz go, bo nie pokazałem wszystkiego w nim. Sam chciałem się dowiedzieć, co tam jeszcze ma.
10 seconds until deployment.
Mapka znana z pierwszego filmiku.
5, 4, 3, 2, 1. Know your enemy, know yourself, and victory will follow.
I zobaczymy, co on tu potrafi jeszcze. Widzę, że ma granaty porażające, oszałamiające, czy coś w tym stylu. Zaraz je wykorzystamy. Jakiegoś przeciwnika trzeba znaleźć. Tam mamy z flagą faceta jakiegoś. O, tu mamy. O, sam się załatwiłem. <laughs> Albo nawet koleś mnie trafił jednak. Dobra, a zobaczymy, jak na odległość to można strzelić. A nie ma zakresu odległości, no super. A to drugie, to co to jest? Jakaś tarcza? O, zacząłem pisać. Revenge, dobra. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to może być w tej chwili. Wygląda bardziej na tarczę, no bo taka ikonka też w sumie jest. W sumie, po co ma tu taką ala klepkę na łuski, jak on nie ma łusek w tej broni? <laughs> Strzelani laserem. Nie wiem, czy to widzicie, bo jak będzie ładował, to ona się porusza trochę. W ogóle można przycelować z tej broni, tak nie zauważyłem. Nie. Tylko to sam zoomik jest. No z tej broni to trzeba jednak umieć strzelić. Czysty granatnik chyba by był łatwiejszą do ogarnięcia bronią. Tylko dlatego, że można po prostu strzelić, kiedy by się chciało. O, zaraz się sam zabiję.
Wiedziałem, że tak będzie. <laughs> Ale niby, że on mnie zabił. No ale nie ma co się bawić tutaj. Moja klasy Technical, czyli technik. Znana raczej klasa w wielu grach raczej. Nie tylko tutaj. Przemienimy się. Też oczywiście nie możemy używać tego Uzika czy czymś w tym stylu. Nie wiem, takiej broni to bardziej może przypominać w sumie. Granat oczywiście mamy. A możemy też sobie postawić działko, jeśli mi się uda tylko. Nie zdążyłem. Tak jeszcze, o, przypomniało mi się. Możemy sobie przełączyć kamerkę. Zobaczycie bardziej, jak on wygląda. Ten technik. Ma trochę takie większe te naramienniki niż pozostałe klasy. Można bardziej go rozpoznać dzięki temu. No i standardowo co może mieć technik na drugą broń? No, spawarkę. <laughs> Więc mamy tylko jedną broń, trochę lipa, bo jakoś nie bardzo mi się wydaje, żeby dało się spawarką zabić kogoś. No chyba, że tak jak nożem w ten sposób. Tam mamy kogoś. Jeśli na bardzo bliską odległość trzeba by podejść. I wtedy... No, udało się, a nie, asysta. A ściana. <laughs> Dobra. Tutaj widzę, trochę ich tu jest. Dawaj, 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 leci. Ja tu się zaraz wspomogę właśnie działkiem. Granatami też się mogę wspomóc, mam ich dwa. Przynajmniej tyle nam lepiej jest, bo mamy dwa granaty. Aj, nas ściągnął. No i dobra, to nie ma tu co pokazywać więcej. Nawet wygląd widzieliście. Chociaż o, patrzcie, granatem dostał. Select class i mamy Juggernauta. I co on tutaj potrafi, to też możecie już wiedzieć z poprzedniego odcinka. Oczywiście granatnik toksyczny oraz wyrzutnia dysków też toksycznych. Oczywiście jest dosyć ciężki, ale tutaj właśnie on ma tutaj chyba możliwość zwiększenia sobie zdrowia samemu. Czyli taki medyk sam dla siebie. <laughs> Tak, granata by. Granata by! Tylko granatem chciałby rzucać. Których już nie ma oczywiście. Dawaj, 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 ślizgaj się w ogóle. Toksyczne mają duży, duży zasięg, widzę w ogóle te dyski. Ho, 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 bezpośrednie trafienie. No i dobra, sprawdzimy, czy mogę sobie życie podnieść. Teoretycznie to zadziałało, <laughs> ale pewności nie mam. No jakoś nie wiem, nie za bardzo widzę, żeby to działało. Mam mało życia, klikam, niby nikt do mnie nie strzela, więc powinno to chyba zadziałać wtedy. Dobra, jeszcze raz nimi, następna klasa. Oczywiście. A następną będzie Doom Bringer. On tutaj ma karabin maszynowy. Dosyć potężny, takiego KM-a typowego. No i co z tym idzie? Trudno jest coś załatwić z niego, bo ma duży rozrzut. No ale dla chcącego nic trudnego, jak to się mówi. Starczy poćwiczyć. O, w ogóle dostał tym atakiem. Dostał od kogoś innego. O, i tamten też dostał, co ciekawe. No, ten granatnik jest dosyć fajny nawet. Może tego z flagą pocisnął, jak się uda. Na razie muszę ślizganie sobie wyłączyć, bo nie za bardzo mogę dojść do tego faceta. O, sam się nie trafił. No i się trafiłem w sumie. Ajajajajaj. Dobra, przesiadka na następnego. W sumie z wyglądu identycznie wyglądają. Ten to dopiero w ogóle ma naramienniki. Sam siebie jest olbrzymi. Odpalimy jeszcze ślizganie się. To już w ogóle mają nieźle silniki tutaj rozbudowane. No i jak widać, mamy karabin maszynowy, który musimy rozpędzić najpierw. <laughs> Taki trochę wiatraczek, jakby widać.
Nie mam magazynków do niego, więc jak skończy się nam ten 225 pocisków, od razu musimy lecieć po naładowanie się. O, tutaj zrypałem, bo mamy tutaj właśnie broń drugą, którą jest wyrzutnia rakiet samonamierzających, ale tylko ziemia-powietrze. I trochę, no nie jest to za super. O, akurat mógłbym zmienić. Teraz zrypałem już całkiem, pewnie mnie dobije. Dobra, dało się. A ten co natomiast co ma fajnego? On może sobie postawić tutaj tarczę. Ale zobaczycie. O, i taką tarczę fajną mamy. Ja sobie mogę tutaj stać, ochraniać się od drugiej strony. Ktoś musi albo bokiem, albo górą do mnie dojść. Oczywiście jest tutaj słaby punkt tarczy oczywiście, ale chyba tylko od tej strony, w której teraz stoję. No i się amunicja w końcu skończyła. I padłem. <laughs> Dobra. No i nie wiem, czy powiedziałem w końcu o minusie tej broni. No wygląda jak widać, mamy joystick, no wygląda jak taka typowa wieżyczka, która powinna stać. I mamy tu w ogóle też niby tryb noktowizyjny, czy nam na podczerwień. Możemy kilka niby obiektów namierzyć, jeszcze nie sprawdzałem, czy ile tam się uda. Ale no, jak widać, namierzanie mamy, ale dopiero możemy strzelić, kiedy naprawdę przyceluje ta broń. Ten celownik się pojawi na czerwono. A, no i widzicie, on tylko tam sobie przycelowuje, przycelowuje i nic. Musi mieć na czerwono zablokowaną postać. Dopiero możemy do niej strzelić. Więc naprawdę nie jest łatwo kogoś namierzyć z tej broni. A jak komuś się uda, no to brawo. Bo też ona musi trafić oczywiście, mimo że to jest samo namierzająca broń. Gdzie on zniknął? To nie jest łatwo trafić. Dobra, dało się w Stayland trafić. Tyle fajnie. Od razu się pójdę, naładuję. Dawaj, dawaj, man. O, tam był ktoś. Jest jeszcze. Dawaj. Poleciał pocisk. Ale nie wiem, czy w ogóle... O, trafił nawet. Patrzcie, namierzył go na tyle, że udało się go trafić.
Oho, nalot. W sumie też teraz mogę zrobić ten nalot, wycwanić się na nich. Ale to chyba nasi zrobili ten nalot. A, flagę też przejął. O, dawaj, może się uda. Dobra, mam flagę, mam nalot. Co tu więcej chcieć? Tylko trafić jeszcze kogoś, nie? <laughs>
Last two boss. Victory will soon be ours.
Oho, nalot na mnie. O, go ładnie ścisnąłem. W ogóle się nie rusza chyba na boki. I dlatego.
Victory!
Ha, wygraliśmy, dobra. Nawet fajnie się tak udało. Więc tym zakończę ten odcinek. Jednak pokażę tamten tryb z pozostałymi w następnym odcinku, jak zdobędę 7. level. I tutaj możecie sobie zobaczyć, co tu dostałem. Wiktor oczywiście, bezpośrednie trafienie, pośmiertny granat. No i tyle. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!